Log ekspedycji piątej.
Zajebiste. Dobra, idziemy.
Otworzyć bramę!
Wzięliście o tym, że to działa na bronie z Half-Life'a? Idziemy. Jodymy na kurwę.
Zamknąć bramę!
Rozkaz jest taki, zabijamy każdego, kto podejdzie do nas.
Dobra, idź na zwiady.
Dobra. A my? Ale poleciał.
Na razie muszę, chwilę, za chwilę zawracam.
A, to jest dla adminów. A za jakby co to chcecie powiedzieć coś takiego, że istnieje coś takiego jak prowirus.
Zombie.
Koniec amunicji.
Szybkie!
Biegnie jebaniutki. Ała.
Gdzie jest nasz czołg?
Azot.
Gdzie jest nasz czołg?
ZW jest.
Gdzie jest nasz cholerny czołg?
Azot. Azot.
Ej, tam jakiś headcrab.
Co?
Wiesz, że istnieje coś takiego jak probowirus, to też możesz zrespić. Gdzieś tak z dala od bazy.
A ja teraz... A gdzie to jest?
W przedmioty i probowirus. I najlepiej jak zrespić tego podstawowego.
Gdzie on jest?
Napierdalam.
Ej, to są jakieś dziwne odgłosy.
Dlaczego się tam zbliżamy?
Ej, strzałka, ej, chodź, strzałka jakaś jest.
Ej, a też faz zombie tak podróżują po tych backroomsach teraz, wiecie o tym?
Ej, chodź tu, do tego ciemnego najpierw.
No. Tutaj.
Albo dobra. Chciałem do tego ciemnego pójść, ale okej. Don't move, stay still.
Tutaj normalnie powstają stada takie.
Leave now. No way. No way to get back?
Serio powstają stada?
O, szajse.
Stado.
To jest jeden przetrwaniec! Kombinat! Jak ten prowirus działa?
Jeśli dotknie NPC-ta albo propa, to się to znika, ale z propa prop wybucha i powstają trzy nowe.
O kurde.
Czyli nie respić go tam, gdzie jest mnóstwo propów, bo będzie problem.
Wróciliśmy.
Wróciliśmy. Dobra, idziemy dalej.
Mhm. Ja i prowadzę. Chodźmy tam.
Tam, dobra.
Kurde, ja mam dobre nogi, że umiem biegać ten z kamerą.
No. Bo może to jest takie specjalne, że to się tak nie przewala. Kontakt. Kurwa, kontakt.
Masz widelca?
<laughs> Nie, nie mam.
Czekaj, trzeba to nagrać bardziej. Czekaj, odejdź. Czekaj, trzeba to tak bardziej z prosto nagrać. Gdzie jest to kontaktu?
Kontakt.
Dla potomnych. Ej, obok tego kontaktu jest jakaś kreska, zobacz.
Widzę.
O Jezu. Uuu.
To pewnie jakaś dziurka czy coś.
Jakaś tajna technologia.
Chociaż nie dziwię się, ponieważ zobacz, ile ktoś musiał wydać na to pieniędzy.
Ej, zobacz. Kolejny. Też ten też ma kropkę. Tę kreskę. Gdzie ty jesteś?
Podejrzane.
O Jezu Chryste.
Tutaj.
Przestraszyłeś mnie. No chodźmy dalej.
Chociaż szacun dla osoby, która to wszystko wykładała, te ściany, tą podłogę, lampy.
No. Te światła. Dywany, tapety. Szacun.
Słyszałem coś albo mi się przesłyszało. Nie, przesłyszało mi się.
Może alarm. To chyba alarm. Ej, chodź tu, tam jest zombie. O tam.
O, widzę.
Strzelaj.
Nagraj.
Nagrywam. Oj, on.
O kurwa, co to jest?
Czekaj, trzeba podejść i nagrać to.
To są jakieś melony.
No.
Jakieś jaja.
No, jaki ładny melon.
O, i skraszowało chyba serwer.
Miło!